Siemandero, <laughs> wita was taki oto kadr. I dlaczego? No, trwa wydobycie, no, wydobycie. Wydobycie srebra. No a dlaczego srebra, jak tu widzę, rozbierasz pierwszy kompresor? No tak, jest to mój pierwszy kompresor tutaj. Ogólnie pierwszy w życiu. Pierwszy raz rozbieram takie coś. Także ciekawa sprawa jak dla mnie. Ale dlaczego wydobycie srebra? No bo docelowo od dziś, jeśli coś właśnie jest jakaś rozbiórka, to każda wartość z tej rozbiórki no, będzie przeznaczona na to, żeby dorwać srebrną monetę. Bulionową najprawdopodobniej, myślę, będzie to może liść kanadyjski. Fajnie by było. Zawsze chciałem mieć srebrną monetę, ale zawsze mi było szkoda hajsiwa na to. A teraz przy takim założeniu, że tutaj srebro leży na ulicy, no to już ciekawie, ciekawie do tego podchodzę. I mam nadzieję, że się uda dorwać takiego coina, silver coina. No to rozbiórka trwa, może się jeszcze odezwę jak to będzie po rozbiórce. No taki kompresorek waży 8 8700 8 kg 700 gram. Chyba coś takiego. Zobaczymy, ile w tym będzie poszczególnych metali. No i jesteśmy po rozbiórce. Rozbiórka się udała, chociaż nie powiem, że to była łatwa sprawa. No dla mnie jakby pierwszy raz rozbierałem taki kompresorek, no to było wyzwanie. No już coś musiałem tam pokminić, pokombinować, ale koniec końców się udało. I co żeśmy tu uzyskali w tej naszej, przy tym naszym wydobyciu? 7 kilo ponad stali, co jest warte 3 zł 63 grosze, licząc po 50 groszy. Może by się udało więcej dostać, nie wiem. No a miedziuchę, którą tam żeśmy wydobyli, to jest, powiem wam, prawie kilo, bo to jest 993 gramy. Co jest teraz warte na Metaleo 28 zł. No luksus, dla mnie luksus. Czyli razem wydobyliśmy 31 zł 63 grosze. A co nam się przekłada na 7,5 grama czystego srebra. <laughs> Czyli jak ja chcę to zamienić, cały złom, który wydobędę, właśnie chcę teraz zamienić na srebrną monetę. Tak jak mówiłem, to wydobyliśmy 7,5 grama srebra, a w całej srebrnej monecie jest 31,1 grama srebra około. Także jeszcze nam dużo brakuje. I też powiem wam, że to nie będzie tak szybko szło, bo akurat ten kompresorek to łut szczęścia, no, trafiło się jak ślepej kurze. Bo tutaj, no, przynajmniej tu gdzie ja jestem, to jest taka walka o takie fanty, że <laughs> to nie jest łatwe. Z reguły to ja sobie skrobę jakieś kabelki Po 70 gram miedzi. I tak to jest, no. Zobaczymy, jak to pójdzie. Zobaczymy, no. Fajne wyzwanie moim zdaniem. Jakby z niczego uzyskać srebrną monetę. Zawsze chciałem, zawsze mi było szkoda kasy, a myślę, że teraz powinno się udać. Na razie.